Praktycznie nikt nie mówi o tej świetnej grze, a ja to teraz ukracam. Hades 2, bo o nim mowa, zadebiutował 6 maja od tak, bez żadnej wcześniejszej zapowiedzi we wczesnym dostępie. W tamtym okresie można było dostrzec trend z materiałami w jego temacie, jednak tak szybko jak się zaczął, tak się też skończył i już od kilku dobrych miesięcy nie widzę praktycznie nic w jego temacie na polskim YouTube. No i żeby wykluczyć niedopowiedzenia, to jeszcze kilka osób przytaczało go jako przykład gry, która bez problemu obniżyła swoją cenę na początku tej całej akcji z cenami na Steam. Ale oprócz tego nikt o nim nie mówi. Gry we wczesnym dostępie często są mocno okrojone z kontentu, dając nam przed wydaniem wersji 1.0 tylko namiastkę tego, co ma się znaleźć w takiej grze. Oraz zdarza się, że cierpią na syndrom porzucenia. Znane są przypadki nawet wielomiesięcznego braku aktualizacji i kontaktu między graczami a twórcami, tak jak ma to miejsce na przykład z No Rest for the Wicked. Hades 2 jednak wymyka się tym problemom, nie tylko dając nam co rusz pomniejsze łatki oraz w miarę regularne duże aktualizacje z masą nowego kontentu, czytelną i dobrą komunikację gracz-twórca pod postacią szerokiego informowania o planach następnych aktualizacji, jak i zbiorowy opis wszystkich rzeczy, które dodali do tej pory, z czego wszystko to jest dostępne czy to w informacjach na Steamie, czy w samej grze w menu, ale już nawet w sam dzień niezapowiedzianego dropu na Steamie dostarczał we wczesnym dostępie większą liczbę kontentu niż ukończona pierwsza część. A teraz po tych wszystkich aktualizacjach? O człowieku, ile tam tego jest? Ta gra jest dosłownie wzorem na to, jak powinien wyglądać wczesny dostęp. Jest też dobrym przykładem tego, jak robić bezpieczne, świetne drugie części. Czym bryluje Hades 2? Tym, że jest Hadesem 1, tylko więcej i lepiej. Tak jak mówiłem, Hades 2 oferuje dużo więcej aktywności niż Hades 1 i to już we wczesnym dostępie, a gra cały czas jest rozwijana. Na moment nagrywania tego filmu, po dwóch najnowszych dużych aktualizacjach zawartość gry przedstawia się w praktycznie każdym aspekcie bardziej rozbudowanie niż w Hadesie 1. Na ten moment mamy dwa razy więcej głównych bossów niż w jedynce, a jeśli chodzi o mini-bossy, jest ich dużo więcej i są dużo bardziej różnorodne. O ile w jedynce mogliśmy łowić ryby, tutaj możemy łowić ryby, zbierać i sadzić nasiona oraz wykopywać rudy, z których potem możemy kraftować ulepszenia. Bo tak, tutaj system ulepszeń w przeciwieństwie do jedynki nie kończy się na tutejszym odpowiedniku lustra oraz ulepszaniu broni. Jest też ciekawszy system przyzwańców, który nie polega na jakimś pluszaku i zdolności, której możemy użyć 2 czy 3 razy na grę, a interesujący system petów podążających za nami w trakcie trwania całej podróży i dający nam stałe efekty. No i jest też więcej bogów i ich darów, więcej pomocników, których możemy spotkać w trakcie naszej podróży, no i rozwinięcie mechaniki sojuszników, którzy zjawiają się w trakcie naszej rozgrywki na jednej z aren, aby pomóc nam uporać się z przeciwnikami i dać nam swoje unikalne dary, efekty czy rywalizując z nami o kasę. W pierwszej części był Thanatos i on dawał nam trochę życia, ale on był jedyną taką postacią, a tu mamy ich sporo więcej. Hades 2 nie tylko daje więcej kontentu niż jedynka, ale też przynajmniej po części naprawia jej błędy. Widzicie, Hades 1 był świetnie oceniany, ale nawet on nie uchronił się od konstruktywnej krytyki.
Gracze zarzucali mu małą ilość bossów, bo tych głównych było tylko czterech, mały impet pojedynczego daru we wpływaniu na twój rozwój w danym runie oraz dużo za wielki w stosunku do tego runowego progresu, rozwój między runami, który był naprawdę ogromny. W zarzutach często pojawiały się też wątpliwości wobec systemu walki. Dużo osób go polubiła, ale byli też tacy, którzy zresztą trafnie zauważyli, że to dosyć szybka i widowiskowa nawalanka, która jest niestety w dużej mierze losową klikaniną, którą po prostu robisz i na której w większości się specjalnie nie skupiasz. Efekt czego potęgował ogromny margines błędu wynikający m.in. z braku systemu staminy oraz niskim cooldownem między używaniem daszy, którymi po prostu się spamowało. Co z tymi wszystkimi zarzutami zrobili twórcy? Jeśli chodzi o liczbę bossów, tak jak wspomniałem, jest teraz ich dwa razy więcej niż w jedynce. Niektórzy dalej powiedzą, że to mało, ale nadal jest progres, a poza tym możliwe, że przed wyjściem 1.0 dodadzą coś jeszcze. Plus mini-bossy nie są już tak słabe albo powtarzalne jak w pierwszej części. Tutaj mamy na przykład mini-bossy unikaty, których nie spotkamy nigdzie indziej, jak na przykład ta ośmiornica na poziomie ze statkami, która zresztą jest opcjonalna tylko teoretycznie, tylko wtedy, kiedy nie spotkasz przejścia do niej, bo na warstwie ze statkami w momencie przechodzenia z jednego na drugi nie masz dwóch wyborów, a tylko jeden, więc jak ci się pojawi, to nie masz wyjścia i musisz się z nią zmierzyć. Zresztą jeszcze bardziej dyskusyjny w tym przypadku jest dodany w ostatniej aktualizacji mini-boss, który z tego co mi wiadomo w ogóle nie jest możliwy do pominięcia i musimy się z nim zmierzyć za każdym razem, jeśli chcemy przejść do bossa finałowego. W każdym razie jego nie wliczam do listy głównych bossów, ale trzeba przyznać, że przez takich jak on repertuar przeciwników jest zdecydowanie bogatszy względem jedynki. Jeśli chodzi o kwestię progresji, no tutaj niestety nie ma aż takiego przestrzału względem jedynki, w sensie jeśli chodzi o zasadę działania, i wynika to z tego, że twórcy jako plan na dwójkę wybrali ewolucję, a nie rewolucję, implementując podobny, a nie inny system, co nie zmienia faktu, że nie dość, że dużo bardziej go rozwinęli, dodając system ulepszeń wynikający z craftingu jako progresję poza runami oraz zwiększając liczbę darów i efektów, które możemy na siebie nałożyć w trakcie podejścia, to jeszcze choć trochę starając się sprostać wymaganiom graczy, zaczęli zmieniać balans tych darów i efektów, aby ulepszyć system progresji. No i w końcu system walki, który pomimo podobnej zasady działania jak w jedynce, no siłą rzeczy, i tak przeszedł ogromną zmianę, większą niż system progresji, spowalniając całą walkę, wywalając całkowicie niekończące się daszowanie i zastępując go nowym systemem pojedynczych odskoków, po których, jeśli dalej zaczniemy trzymać przycisk, zaczniemy sprintować. Oraz największą chyba zmianę, która dodaje system many, oddając w ręce graczy więcej możliwości tworzenia postaci i sprawiając, że ekranowe ADHD nieco się uspokaja, dając nam powód do częstszego używania innych ataków niż tylko lewy przycisk myszy. I nakłada na nas ograniczenie imitujące nieco staminę, bo mana się zużywa, a to od jej poziomu zależy, czy możemy używać większości ataków dostępnych dla naszej broni. O ile na początku, szczególnie świeżo po graniu w Hadesa 1, jest kłopot z przestawieniem się na nowy system walki, tak kiedy już w twojej głowie kliknie ten jeden przycisk, to czujesz się, jakbyś dostał coś, czego zawsze potrzebowałeś, ale nigdy o tym nie wiedziałeś. Ta walka jest o niebo lepsza niż ta z pierwowzoru. Tu wszystko jest lepsze niż w jedynce. I między innymi dlatego ta gra jest taka dobra. Bierzesz grę kochaną i świetnie ocenianą przez masę graczy i robisz jej drugą część.
Nie zmieniając wszystkiego drastycznie, ale rozbudowując już istniejące mechaniki i naprawiając rzeczy, które nie podpasowały graczom w pierwszej części. Przecież to jest coś jak najbardziej oczywista rzecz na świecie, ale jednocześnie tak mało studiów to robi. To jest tak dobra ewolucja. Dlatego ty, szczególnie jeśli lubiłeś pierwszego Hadesa, powinieneś zagrać w jego drugą część, nawet we wczesnym dostępie. Dlatego ludzie powinni więcej mówić o tej grze, szczególnie przy okazji większych aktualizacji. I teraz tak tylko dopowiem, ten rok jest pełen wielkich premier i pomimo, że nie jest to jakieś potwierdzone oficjalne info czy coś takiego, ostatnia aktualizacja dodawała nam ostatniego planowanego bossa na powierzchni. Taka notka jest w informacjach. W planach jest też jeszcze jedna duża aktualizacja. Możliwe, że teraz skupią się na dokończeniu podziemi. I tak naprawdę oprócz tego nie widzę, co tu jeszcze można by było zrobić. I teraz tak, myślę, że kilka miesięcy, ze 4 może i dostaniemy tą planowaną aktualizację, a potem najprawdopodobniej jedyne co zostanie to wydanie wersji 1.0, co tak jak mówię, myślę, że może się wydarzyć w tym roku. Także nie wiem jak wy, przynajmniej w mojej top 5 premier, na które czekam, Hades 2 się tam zdecydowanie znajduje.
Oczywiście pierwsze miejsce GTA 6.
I nie pozostaje mi nic innego jak powiedzieć, że naprawdę powinniście sprawdzić Hadesa 2, bo to bardzo dobra gra. Dzięki za obejrzenie, możecie zostawić suba, komentarz chętnie poczytam i na razie.